O szkoło nasza miła, wspólny ty domu nasz, o jakiś niepojęty, ty dla nas urok masz. Jak wielka w tobie siła i wiedzy wieczny zdrój. O szkoło nasza miła, o drugi domu mój. Przed laty tu w niewoli Polakom przyszło żyć, by ulżyć swej niedoli, powstańcy wznieśli bunt. Z Wilkowa oddział cały ofiarnie ruszył w bój. Granice polskiej wolnej wyznaczał krwawy znój. Twój dziadek był powstańcem, tej ziemi wolność niósł. By pamięć jego uczcić, wiązankę kwiatów złóż.
R.
Nie rzucił ziemi, skąd nasz ród, nie damy poprzeć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski sierp piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Wiedzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg.
Grudniowa noc, skrzypi śnieg, zewsząd dochodzą wilcze wołania. Nagle dzwon oznajmia wieść, trzeba się zebrać do powstania.
W Poznaniu już od kilku dni wolności się rozlega głos. Franciszek Ratajczak daninę krwi już złożył na ofiarny stos.
W Wilkowie Polskim ksiądz Horecki z Poznania ważne dostał rozkazy: ochotników zebrać, Niemców rozbrajać i do powstańczej dotrzeć bazy.
Na dzwonu głos ze świata z Wilkowa przyszło 100 ludzi, zbrojnych w kije. Prowadź nas, księże, chcemy walczyć, niech Niemiec widzi, jak chłop się bije. Ksiądz tylko tesznik z plebanii wziął i poszli na tor wąskotorówki. Zatrzymać pociąg, wołać Niemca, niech bierze oddział na miejsce zbiórki.
Konduktor wzbraniał się, wymawiał, ksiądz lufę przyłożył do skroni. Ich cele draj i wybieraj, wierzesz nas lub użyję broni.
I Niemiec w końcu to zrozumiał, że opór tutaj zda się na nic. Uląkł się, ugiął, wpuścił powstańców i zawiózł oddział do Rakoniewic.
Do Wielichowskiej weszli kompanie, nim samą Wilkowską utworzyli. Wolsztyn, Babimost i Kargowa krwawiącej granicy nasi bronili.
Jeszcze w zaułkach Poznania Niemiec zadawał nam ból. A wtedy sam Paderewski przemawiał z okna jak król.
Paderewski jedzie, pomoże nam, jedzie, Prusaków pogoni, znów będziemy wolni. Paderewski jedzie, pomoże nam, jedzie, Prusaków pogoni, znów będziemy wolni.
Na nic się zdały starania, gdy głos niemiecki był. Za broń Polacy chwycili, o wolność ze wszystkich sił.
Paderewski jedzie, pomoże nam, jedzie, Prusaków pogoni, znów będziemy wolni. Paderewski jedzie, pomoże nam, jedzie, Prusaków pogoni, znów będziemy wolni.
Ojcowie, bracia, synowie byli od śmierci o włos. Gdy żony, siostry i matki śpiewały w domu na głos.
Paderewski jedzie, pomoże nam, jedzie, Prusaków pogoni, znów będziemy wolni. Paderewski Jedzie Pomorze na wiedzie, Prusaków pogoni, znów będziemy wolni. Kiedy się bitwy zakończą, na dwór wyjdziemy już raz, żeby ratować te oczy, że rośnie żyto i las. Paderewski jedzie Pomorze na wiedzie, Prusaków pogoni, znów będziemy wolni. Paderewski jedzie Pomorze na wiedzie, Prusaków pogoni, znów będziemy wolni. Paderewski jedzie Pomorze na wiedzie, Prusaków pogoni, znów będziemy wolni. Paderewski jedzie Pomorze na wiedzie, Prusaków pogoni, znów będziemy wolni.
Gdy szedłem raz od warty, sam jeden w ciemną noc, stał o swą broń oparty wielkopolski harcerz nasz.
Ty młody skaucie, powiedz nam, co ty tu robisz w nocy sam?
Ja stoję dla ojczyzny mej, ojczyzno moja, żyj.
Ty młody skaucie, powiedz nam, co ty tu robisz w nocy sam? Ja stoję dla ojczyzny mej, ojczyzno moja, żyj.
Co ty tu robisz w późny czas, sam jeden w ciemną noc?
Na niebie śliczne gwiazdy, promienista jest ich moc.
Gdy wspomnę o rodzinie mej i o mej lubej kochanej, ja stoję dla ojczyzny mej, ojczyzno moja, żyj.
Gdy wspomnę o rodzinie mej i o mej lubej kochanej, ja stoję dla ojczyzny mej, ojczyzno moja, żyj.
Mamusiu kochana, w pierwszych słowach mojego listu serdecznie Cię pozdrawiam i donoszę, że czuję się dobrze. Dopiero dzisiaj mogę do Ciebie napisać, bo wczoraj jeszcze walczyliśmy. Od rana zdobywaliśmy Wolsztyn. Niemcy nie opierali się mocno. Dopiero przy cmentarzu ewangelickim natknęliśmy się na silniejszy opór. Wielichowiacy, Jastrząb, Tata i Nowaczek zdobyli karabin maszynowy. Strasznie im zazdrościliśmy. W walce o pocztę poległ Franciszek Przybylski z Jurkowa. Zginął też ten syn tego stolarza, co nam kiedyś naprawiał schody. Odmówcie za niego kilka zdrowasiek. Mateńko, wyobraź sobie, że Niemcy chcieli, żebyśmy się poddali, chociaż wygrywaliśmy. W czasie rokowań chcieli, byśmy natychmiast opuścili Wolsztyn. W dodatku zaczęli strzelać do zgromadzonych na rynku naszych Oddziałów. Tak się wkurzyliśmy warunkami rozejmu i tym, że strzelają do nas jak do kaczek, że uderzyliśmy na Grenzschutz i natychmiast rozbroiliśmy cały oddział. Tego się Niemcy nie spodziewali. Zaskoczonych wzięliśmy do niewoli, naszych odbiliśmy i zdobyliśmy kupę uzbrojenia. Armaty, karabiny maszynowe, zwykłe i mnóstwo amunicji. Teraz damy im popalić. Wiesz, mamuś, noce są takie zimne i bardzo przydałyby mi się te ciepłe skarpety, które wcisnęłaś mi w ostatniej chwili do plecaka. Wspominam też twoje pyszne pierożki z kapustą, bo tutaj karmią nas marnie. Mamo, muszę kończyć. Wzywa nas. Myśl o mnie, dbaj o siebie. Napiszę, jak będę mógł, Jasiu.
Hasło dziś rozwiewa, hej za broń powstańcy! Prusak dziera swe sztandary, padają ofiary, hej za broń! Prusak dziera swe sztandary, padają ofiary, hej za broń! Łańcuch bohaterów z piersi murowany, broni grodu Przemysława, cześć powstańcu sława, hej za broń! Broni grodu Przemysława, cześć powstańcu sława, hej za broń! Siechą wokoło kule, łamią się bagnety. Hej na barykady zróbmy marsz, powstańcy zróbmy, hej za broń! Hej na barykady zróbmy marsz, powstańcy zróbmy, hej za broń! Niemca ogień praży, pękają granaty. Wielkopolskę noc się waży, więc wszyscy na straży, hej za broń! Wielkopolskiej noc się waży, więc wszyscy na straży, hej za broń! Krwawy bój się toczy, już wróg się poddaje. Wielkopolskiej noc się mroczy, wolna zmartwychwstaje, hej za broń! Wielkopolska ze swych groszy wolna zmartwychwstaje, hej za broń! Dzielni Poznańczanie pokazali światu, jak Prusaka się wypędza boso do hajmatu, hej za broń! Jak Prusaka się wypędza boso do hajmatu, hej za broń!